Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zapraszam na odcinek oczywiście z przeglądu nowej playlisty festiwalowej w Forzie Horizon 5. Więc jak co miesiąc pojawia się taki odcinek, gdzie sobie przeglądamy, co twórcy dla nas przygotowali na cały miesiąc wszystkich zadań, wszystkich tych pór roku na 4 tygodnie. No dobra, jak widzicie, mam nowy samochód do odbioru. Do twojego warsztatu dodany został nowy samochód 2024 Chevrolet Corvette eray. A dostałem go dlatego, że zagrałem oczywiście w Forza Motorsport. Dosłownie zagrałem tyle, co jest na moim odcinku, gdzie wstawiłem odcinek Odpalamy Forza Motorsport i to wszystko, co jest na odcinku, tyle zagrałem i jak widzicie, wystarczyło, żeby dostać Corvette. Wystarczy, że zagracie i 5 minut, i 8 minut, ale wiem, że niektórzy mają problemy, że na przykład mega spóźnione im te korwety przychodzą. No, nie wiem, czemu tak jest. Ja wam teraz pokazuję, jak u mnie to zadziałało, że to, co widzieliście na poprzednim moim odcinku, który wrzuciłem w czwartek, jak grałem sobie Forza Motorsport, w czwartek, w środę, tak dzisiaj odpaliłem dopiero pierwszy raz po aktualizacji Forza Horizon 5 i dostałem. Więc sprawdźmy sobie kolekcję samochodów. Mamy Chevrolet Corvette, dostaliśmy i teraz, jak widzicie, mam 7758 na 766, czyli mamy 8 aut znowu możliwość do zdobycia. Niestety nie wszystkie za darmo. No dobra, tu już nie będziemy przelatywać sobie tego. Gdzie by tutaj wejść? W playlistę festiwalową. No i mamy całą nową serię. Dia de Muertos, to jest wiadomo, podyktowana seria, tak jakby Świętu Zmarłych. I dużo, dużo nowych rzeczy się też chyba pojawi na mapie, poprzerabianych właśnie pod to Święto Zmarłych. Jeszcze nie jeździłem, jak widzicie, bo dopiero no, odpaliłem i mam ten komunikat na dzień dobry właśnie z tą korwetą, więc jakby nie miałem jak się dla was przygotować i na przykład znaleźć różne jakieś ciekawe rzeczy na mapie. Także no będę tutaj, no można powiedzieć, szukał od razu na gorąco. Mamy tutaj nowe auto w grze, Nissan Tsuru, 10 rok, za 20 punktów, to jest w letniej porze, a tutaj mieliśmy, o, tutaj jest Ferrari 250 GT i F8 Tributo 19 rok. Dwa legendarne auta, one już są w aucie, w grze, ale jak ktoś ich nie zdobył, no to może sobie je zdobyć. I tak samo mamy Nissana Z 2023, rzadkie auto. Jak ktoś go nie zdobył, ma okazję go zdobyć za 40 punktów w porze letniej. Forzaton tygodniowy Porszaczkiem 911 z 73 roku.
Odwiedź mularz, no to widzicie złote kwiaty, więc podejrzewam, że tam coś będzie. Wejdźmy sobie w sklep Forzatonu. Mamy tutaj do wykupienia Ferrari P4 za 1000 Forza Pointów. Klaksonik, kurteczka, wheelspiny, więc jak ktoś ma za dużo już tych punktów, to niech sobie tu wszystko wykupuje zawsze. Nawet właśnie te wheelspiny. Mi te punkty się zbierają, już mam 11 767 i wiadomo, że już nigdy ich nigdzie nie spożytkuję. Zawody zręcznościowe Horizon Arcade, trial mamy do wykonania Volkswagenem w B700, dowolny Volkswagen w B700, trial, Laboratorium, Crown Victoria jest do zdobycia i zaliczamy to kultowym samochodem. Drugie laboratorium jest ekstremalne torowe zabawki w S2, więc jakiś musi być mocny tor, dosyć prędki, szybki. Mamy znaki ostrzegawcze, strefa pomiarowa, strefa pomiarowa dwa razy, więc mamy trzy super losowania do zdobycia. W tym laboratorium też jest super losowanie, więc cztery super losowania, więc jak ktoś cierpi na brak kasy, róbcie te playlisty i sobie odpalajcie super losowania i trochę kasiory wam może wpadnie. Tak samo auta, jak macie podwójne, zdobywajcie i też sobie wystawiajcie na giełdę. Dwa razy mistrzostwa, poszukiwanie skarbów, wyzwanie fotograficzne. Tym omijam tak jakby na szybko, bo zaraz usiądę do tego, żeby wykonać te zadania i ograć też na film. Horizon Open, rywale miesiąca, możemy się przejechać właśnie tym Nissanem i możemy się też przejechać autkiem, które będzie właśnie Myers Manx do zdobycia w porze jesiennej. No i fotoradar, mistrzostwa sezonowe i strefa driftu i mistrzostwa sezonowe, jeżeli chodzi o dodatki DLC Rally Adventure i Hot Wheels. Więc tu by było na tyle, jeżeli pochodzi o porę letnią. Pamiętajcie, Nissan Tsuru, nowe auto w grze i Nissan Z, rzadkie auto, też niedawno dodane. Jak ktoś nie zdobył, to też polecam. I tutaj teraz przechodzimy do Myersa Manxa 2.0, 20 punktów. Furka nowa w grze i Subaru WRX 15, 15 rok, 40 punktów. Forzaton do wykonania garbusikiem. Tutaj już można powiedzieć olewamy Forzaton dzienne. W sklepu nie sprawdzimy. Trial będzie do zdobycia Lancerek. Tu już niestety nie posprawdzamy, czym się wykonuje. Dwa razy laboratorium, strefa driftu, fotoradar, znaki ostrzegawcze, trzy razy mistrzostwa. No parę tych super losowań znowu do zdobycia. Meganka, Nissan GTR, proszę bardzo, z 17 roku. Wyzwanie fotograficzne i przedmioty kolekcjonerskie, to też jest właśnie zawsze fajne zadanie, żeby znaleźć sobie tam te piniaty, porozwalać.
A tutaj zobaczcie, nawet tutaj nam zdradzają, co się dzieje w tej miejscowości Mularz, Mulerz, bo taka wielka czacha jest. No i tutaj to wszystko już jest po staremu, bo to będzie cały miesiąc trwało, te rywale miesiąca, fotoradar i mistrzostwa, i strefa pomiarowa, i mistrzostwa w dodatkach. Zimową porą mamy nowe Bronco Raptor do zdobycia za 20 punktów i Plymouth Fury, stare auto, ale jak ktoś nie ma, 40 punktów. Forzaton, Vauxhallem do zrobienia, Trial, Ariel Nomad do wygrania, dwa razy laboratorium, sezonowe gry, Salen S1 do zdobycia, znaki ostrzegawcze i tak dalej. To mamy już tutaj super losowania, dwa razy mistrzostwa, poszukiwanie skarbów, wyzwanie fotograficzne. Proszę bardzo, S14 tutaj trzeba będzie zaliczyć. Horizon Open, odmowa dostępu o nazwie. No i tutaj po staremu różne głupoty. Wiosna, nowe auto, Porsche 356 SL, 20 punktów, pora wiosenna i Vauxhall Carlton. Dużo osób go tak jakby pominęło za pierwszym razem, jak on się pojawił, więc teraz jest okazja na ponowne zdobycie Omegi A, tak naprawdę, Vauxhalla Carltona za 40 punktów. Forzaton Myersem, Manxem, jedyneczką, bo tutaj dostajemy dwójkę w jesieni, a to jest pierwszy Myers bodajże, tak, do wykonania. Tu olewamy, tu olewamy, trial, jazda uliczna, nie za dużo się nie dowiemy, Honikorna wygrywamy. Laboratorium, fotoradary, strefy, mistrzostwa. O, wszystko nawet pojedynczo jest tylko. Nawet jedne tylko mistrzostwa, wycieczka Horizon, poszukiwanie skarbów, wyzwanie fotograficzne. No, ogólnie się nie wysilili, bo jak na całą playlistę i przygotowaną tak jakby pod to święto zmarłych, to raptem tylko w jednym dniu mamy do zrobienia w porze jesiennej te przedmioty kolekcjonerskie. Będziemy rozbijać piniaty, czołgi na pokaz. No dobra, to by było tutaj na tyle. Dobra, poczekajcie, bo już gdzie to jeszcze było? Pakiety samochodów, tak? To było tutaj. Jest ten nowy pakiet? Jest. To jest ten nowy pakiet. Pakiet super szybkich samochodów, 4 auta dostępne, jest tutaj oznaczone jako nowe. Właśnie tak. I to są te kolejne 4 brakujące, czyli 4 za playlistę i 4 możemy kupić w pakiecie, więc będzie 8 aut. Jak widzicie, mamy element RP1 2019 rok.
X-Bowa GT2, kurde, ten może być ciekawy. Cayman GT4 RS, proszę bardzo, 2022 rok i Golfika R 2022 rok. No i niestety, ale ten dodatek jest płatny i widzicie teraz w tym momencie cenę 24 zł, czyli kurczę, znowu z nas zdzierają. Będą tak cedzić po kilka aut i ktoś, kto kolekcjonuje te auta w tej grze, no niestety jest zmuszony, żeby wydawać te pieniążki. Nieładnie robią. Albo też uważam, że no rypią te ceny też nieraz za duże. No ale no jak kto woli, nie ma przymusu. 24 zł i mamy te 4 auta, więc to będzie wtedy pełna kolekcja wszystkich aut. To by było chyba na tyle, a teraz się przejedźmy i sprawdźmy, jak wygląda mieścina. A tylko zerknę sobie, czy może gdzieś tutaj się coś czai. Tutaj nie ma nic. I tutaj też nie ma nic. Dobra, to idziemy się zrespić. O, mało pamięci wideo mi wyskoczyło, superancko. Jak widzicie, tu jest to miejscowość Mularz, całe to miasteczko. Więc respimy się i szukamy tych wszystkich ciekawostek, które nas tutaj czekają w tej miejscowości. Możliwe, że gdzieś jeszcze, może na stadionie, albo może w drugiej, tej większej miejscowości. O, tutaj już na dzień dobry nas witają. Nie tnie mi live'a. Proszę bardzo. O kurde, jakie figury. Kogucik. Wszystko jest pozmieniane. Na pewno fajnie to wygląda. O, ktoś już tutaj zdemolował, samo spadło. Jakie czachy tutaj po lewo, po prawo, baloniki. Kurde, naprawdę fajnie to jest zrobione. W nocy to musi chyba robić robotę, co? Zaraz sobie zobaczymy. O kurde, ale się tu nadziałem. Ej, można fajne zdjęcia sobie porobić. Na pewno sobie porobimy zdjęcia, jak będziemy robić live'ika. One, te czachy na pewno są podświetlone. Kurde, co taki ruch? Zwiedzamy, zwiedzamy. No, dużo dodali, nie? Szkoda, że nie mogę kierować kierownicą i jednocześnie padem się rozglądać. Nie wiem czemu, ale to mi się gryzie w grze. Więc muszę albo jechać padem i się rozglądać, albo jechać kierownicą i nie dotykać pada.
Tutaj na wyjeździe już chyba nic nie ma. No nie, no nie wierzę, no. Jeszcze skręcił skubaniec na mnie. Ja już myślałem, że będzie jechał lewą stroną. Jeszcze tą boczną uliczkę tutaj, kurczę, właśnie. Tutaj jest ta czacha ze zdjęcia, która nam będzie potrzebna w przyszłym bodajże tygodniu, tak? No nie wierzę, zaczepiłem. Kurde! 3 razy już dostałem strzała na jednym, kurczę, krótkim odcinku. No i teraz drift mi nie wyszedł. O, bramę można zniszczyć. Ale jaja. Wjeżdżamy. Jest takich kilka punktów na mapie, ale o tym punkcie nie wiedziałem. Da radę? Kurde, nie możemy wjechać. Chciałem podriftować i nie mogę. No zobaczcie, co się dzieje, kurde. Mieścina zwiedzona. Zobaczmy sobie jeszcze na szybko może takie punkt. O, poczekajcie, a na opuszczonym lotnisku coś będzie? Kurde. Tak na odcinku sobie zwiedzimy.
I oczywiście po aktualizacji miałem optymalizowane ustawienia dla mojego komputera i już widzę, że znowu mi przełączyli skubańce tą, jak to się nazywa? Tą poziomą, coś tam, coś tam, coś tam poziomego. Za każdym razem po aktualizacji muszę to wyłączać, bo widzę, że już się krzaczy coś. Ja pierdzielę, no nie wierzę. No dobra, niestety tutaj też nic nie ma, więc nawet nie wjeżdżamy. I lecimy do mieściny tutaj. Nie wiem, czy to wyłapuje live. Ej, live, nagranie OBS. Nic nie ma tutaj? Czy tylko to jedno miasteczko tak przystosowali? Kurde, naprawdę nigdzie nic nie ma. Ale dziwne. To nie chciało im się robić. Podejrzewam. Naprawdę im się nie chciało, bo tak to zawsze robią. O kurde, za wcześnie się złożyło. O nie, tnie mi film. Skubańce, no właśnie po tej optymalizacji zawsze mam tak, że muszę pełno ustawień później zmieniać. Kurde. I jeszcze muszę się denerwować na odcinku. Ostatnia akcja. Jeszcze sprawdzimy sobie tutaj Playa Azul. Kurde. Nie wierzę. Nie wierzę. Szybka podróż. A ta podróż wcale nie jest szybka, bo wręcz za długo, kurczę, trwa. Ale jaja, tylko w jednej miejscowości coś tam zmienili. A tak to normalnie wszędzie jest wszystko po staremu, ale się nie wysilili. Nie dość, że auta dali z dupy, bo czytałem już opinię po tym live'ie twórców. Każdy narzeka, że tak naprawdę kpina. No to druga sprawa, no naprawdę się nie wysilili.
Ale za to mamy driftową kamerkę. Zewnętrzna kamera driftowa wskoczyła, proszę państwa. O kurde, zarzuciło mnie, a nie chciałem. Sorry, Marian. No dobra, no to nic, chyba kończę ten odcinek, bo nic więcej już tutaj nie wymyślimy. Więc tylko w jednej tutaj mieścince zrobili sobie, ubajerzyli. Niestety słabiutko. Słabiutko twórcy. Masakra. Nie postarali się. 4 autka nowe. I tyle. Dziękuję bardzo. I zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymać do następnego, cześć, a ja się biorę za kurczę poustawianie teraz znowu wszystkiego od nowa. Nara.